Znajdujemy się obecnie w magazynie, gdzie zaprawiamy zboża. Tutaj głównie dzisiaj będziemy zaprawiać pszenicę ozimą i jęczmień ozimy. Do tej pory stosowaliśmy odmianę zaprawę Kinto Duo. W tej chwili dzisiaj zmieniamy zaprawę, przechodzimy na zaprawę Kinto Plus plus systiva. Połączenie tych dwóch zapraw powoduje to, że chronimy już jesienią rośliny, zarówno pszenicę, jak i jęczmień od chorób grzybowych. W pszenicy głównie chodzi mi o mączniak, jak i o septorię. W jęczmieniu plamistość siatkową jęczmienia. Ponadto te dwie zaprawy połączone razem powodują to, że system korzeniowy jest znacznie bogatszy, rośliny mają większy turgor, masa zielona tych roślin jesienią wygląda rewelacyjnie. Dzisiaj właśnie rozpoczęliśmy zaprawianie pszenicy odmiany Euforia. To jest odmiana hodowli roślin Strzelce, którą będziemy zaprawiać zaprawą Kinto Plus plus systiva. Stosowanie Systivy jesienią powoduje to, że przy niekorzystnej wiośnie następnego roku możemy opóźnić zabieg T1, bo wiadomo, wiosna może być bardzo opóźniona, może być niskie temperatury, może padać i dlatego jak najbardziej wskazane stosowanie Systivy jesienią z tytułu, że nie jesteśmy pewni, jaka będzie pogoda wiosną. Zastosowanie Systivy jesienią spowoduje to zmniejszenie rozwoju patogenów jesienią i dlatego opóźnienie zabiegów wiosennych z tytułu niekorzystnej pogody, typu przymrozki, niska temperatura, spowoduje to nam, że możemy przesunąć zabieg T1 na okres późniejszy.
BASF. We create chemistry.